Właściwie można powiedzieć, że czekolada oderwała się od metate może jakieś 200 lat temu, a w logice we Włoszech to się nie udało jej się oderwać do końca. Ponieważ
I chyba dobrze, tak? Bo to jest, dzięki temu możemy taką, powiedzmy, bardzo zbliżoną do tradycyjnego wyrobu z kultur mezoamerykańskich czekoladę uzyskać, tak?
Dokładnie. Tak naprawdę wiele sklepów, które znajdują się w Meksyku z czekoladą, na przykład w stanie Oaxaca, robi czekoladę, która ma wyczuwalną ziarnistość. Nie, ta czekolada nie jest jej pozbawiona, tak jak nasze europejskie czekolady, które oczywiście my musimy mieć perfekcyjne.
Tak, takie aksamitne tabliczki my zawsze chcemy, nie?
Natomiast ci wszyscy turyści, którzy jedzą sobie czekoladę w sklepach meksykańskich właśnie, są po prostu przezachwyceni jej aromatem, niesamowitym po prostu w ogóle wręcz smakiem, nieprawdopodobną intensywnością tego ziarna. Więc no...
Opowiedz, Arku, co to jest? To jest jakiś kamienny wałek, tak?
Tak, no kamień wulkaniczny, no i w ogóle co ciekawe, no podobno dużo łatwiej zrobić tą podstawę, nie?
Aha.
Bo tutaj nawet można sobie pomóc jakąś maszyną, ale podobno zrobienie tego wałka to jest dopiero w ogóle, że on jest w bardzo dużej mierze robiony jednak ręcznie i to wymaga, no u nas to tak jest, niekoniecznie łatwo jest z tym materiałem, bo tak naprawdę kamień wulkaniczny w Europie występuje na terenie Sycylii i to jest trochę też inny kamień wulkaniczny, więc tak naprawdę też nie mamy za bardzo ludzi chyba, którzy mają umiejętności obrobienia tego typu materiału, no bo po prostu jest on u nas w Europie nieobecny. To też, ja mam to urządzenie 4 lata i w zeszłym roku pękł mi wałek podczas warsztatu, jakieś no bardzo, bardzo, że tak powiem, dziecko, które bardzo chciało uczyć czekoladę, no zrobiło to naprawdę z dużą miłością. No i ten pęknięty wałek był po prostu nie do kupienia, po prostu nie do znalezienia. Dopiero kiedy przyjeżdżaliśmy właśnie koło straganów, wyjeżdżając w stronę stanu Tabasco z Jankiem w Meksyku, natknęliśmy się na kramik, w którym takie wałeczki były na porządku dziennym.
No, w Polsce raczej czegoś takiego nie znajdziemy. Natomiast no, co trzeba powiedzieć, to przede wszystkim to, że przez długie tysiąclecia no właśnie w taki sposób ucierano ziarno kakaowe, ucierano razem z ziarnem kukurydzy na przykład.
Tak, właśnie, bo to trzeba bardzo też wyraźnie powiedzieć, że na 100% też Indianie używali metaty do ucierania kukurydzy. I w ogóle w samym Meksyku, czy w ogóle w Ameryce Południowej można znaleźć bardzo różne opisy do metaty, czyli jakby były specjalizacje w produkcji metaty. Były metaty, które były bardziej do kukurydzy, były te takie, które były wykorzystywane do rozcierania stricte ziarna kakaowego i takie, które miały cechy jednego i drugiego i pewnie jeszcze wiele innych odmian.
Rozumiem, że pod wpływem ucierania tego ziarna, my zaraz to sobie zrobimy, Państwo będą też ucierać, powstanie nam nie proszek, tylko
No właśnie, tu powstaje nam, nie wiem, jak to określić, jakiego terminu użyć, to jest jakaś surówka, tak? <laughs> No bo to nie jest właśnie proszek. Jest to taka frakcja, która właściwie i zawiera bardzo drobne fragmenty już, które no tak wychodzą, i oczywiście te zdecydowanie grubsze, wyczuwalne na naszym języku, natomiast intensywność tego ziarna, to jest ziarno z Madagaskaru, z tego co wiem, więc ono ma też naprawdę niesamowite właściwości. Ja jestem przeziębiony lekko i to jest po prostu cios, że tak powiem delikatnie.
mimo to wyczuwasz te wszystkie aromaty.
Mimo to po prostu jak się uciera to ziarno, jeśli ja zaproponuję taką sytuację, żebyśmy sobie też pobierali to ziarno wspólnie.
Mhm. Tak, zaprosimy Państwa do pracy zaraz.
I wtedy jak będziemy je ucierać, to ta osoba, która stoi nad kamieniem, to od razu oczywiście dostaje bardzo konkretny strzał tych wszystkich aromatów, które się wydobywają z tego ziarenka rozkruszonego, bo ono wtedy pod wpływem ciepła też oczywiście się troszeczkę to tak wyzwala. Ale wspomniałaś o sytuacji właśnie podgrzewania. No oczywiście w Ameryce Południowej mamy ten aspekt jakby z głowy, bo po prostu świeci słońce, które jest po prostu niemiłosierne.
Jest gorąco samo w sobie.
Jest kamień, który stoi po prostu na dworzu, jest tak nagrzany, że można się poparzyć, jak się go dotknie przez przypadek, na przykład jeżeli się to zrobi o niewłaściwej porze dnia. Więc kładziesz tam troszeczkę ziaren, zaczynasz rozcierać, no i masełko ci zaczyna wypływać po 10 minutach, nie musisz...
Czyli taka pierwotna właśnie miazga powstanie.
Tak.
No i właśnie starożytne ludy mezoamerykańskie, oni tej papki używali co? Tak po prostu sobie jedli, czy do czegoś jakoś nam troszkę przybliżył kulturę jedzenia czekolady w tych właśnie u tych starożytnych Indian.
Nie no, oczywiście robili. No właśnie, wracając tak, no, tematem naszego wykładu są właśnie te jakby konsumpcyjne tradycje tych dawnych ludów Ameryki, tak, czyli Olmeków, Azteków, Majów. Powiemy jeszcze, jakie tam były różnice też troszeczkę właśnie społeczne, jeżeli chodzi o dostęp do kakaowca, to co, już straciłem wątek, wracam.
Tak, przypomnę pytanie, czy oni, jak powstała ta papka, to w jakiej formie oni ją spożywali, do czego oni ją używali?
No oczywiście robili, próbowali z niej zrobić napój. Ktoś pomyślałby oczywiście, że to jest taki troszeczkę prawzór
Napój.
gorącej czekolady, ale to nie była gorąca. Nie używali też mleka, dlatego że w ogóle no, nie było krów, tak, i tak dalej, więc używali wody.
Zimna woda.
Zresztą sama nazwa czekolady, tak, gorzka woda, jest mocno związana z napojem, czyli robili napój, wprowadzali do niego jeszcze taką mączkę kukurydzianą, którą sobie też ucierali.
Gorzka woda.
No i cały napój był jeszcze okraszony wieloma przyprawami. Bardzo taką powszechną przyprawą stosowaną przez ludy Mezoameryki była wanilia, którą też, no podobnie jak kakaowiec, ta wanilia wymaga bardzo skomplikowanej obróbki. To jest przyprawa, która wymaga fermentacji, bardzo dużej wiedzy, świadomości. Skąd pochodziła taka wiedza, żeby, no bo przecież bez fermentacji właściwej nie mielibyśmy czekolady, ona po prostu by tak nie smakowała. Skąd oni to wiedzieli? No po prostu doskonale znali świat przyrody, który był wokół nich. I to pewnie z tego się wzięło. Jakie przyprawy jeszcze występowały w tym napoju? Pieprz, chili. No i co się tam jeszcze znajdowało? Z racji, że był to napój też spożywany podczas rytuałów, często znajdowała się w tym napoju krew niewolnika. Także tak.
Tego dzisiaj nie będziemy <laughs> robić.
Tego nie będziemy tak głęboko, natomiast wszyscy, którzy są zainteresowani tak naprawdę, takimi naprawdę ceremoniami kakao, no można im zaproponować przepis, który został spisany przez hiszpańskiego mnicha w XVI wieku, który pokazuje właśnie składniki, które znajdują się w tym napoju i mogę powiedzieć z całą surowością, że kakao współczesne, kakao ceremonialne niewiele ma wspólnego z tym napojem. Tak? Także jeżeli chcemy historyczności, to
To znaczy tamte ludy to były ludy bardzo, no też dużo brutalności tam było i gdzieś to wszystko, ta czekolada w tą kulturę im była wpisana. Też pamiętajmy właśnie, że z aspektem religijnym, właśnie tych takich stricte religijnych różnych ceremonii to było związane i pite, ten napój był właśnie pity też wtedy podczas tych ceremonii. Nawet mieli swojego boga czekolady przecież. Więc to była ważna sprawa, jednym słowem. Nie?
tak,
To nie było taki deserek, to była dla nich bardzo, bardzo ważna sprawa życia i śmierci wręcz.
do tego jeszcze kwestia właśnie, o której trochę wspominaliśmy, ekskluzywności czekolady, czyli tego, że czekolada była w państwie Azteków walutą.
Można było za nią po prostu kupować, tak? Taki woreczek kakaowca, jak tu powiedział Piotr Kściuk dzisiaj, no kurczę, miałbyś niewolnika, Arek, nie? Już za tyle to po prostu na luzie po prostu, za taką ilość kakaowca.
Byłbyś bogaty.
1 funt kakaowca w XVIII wieku, czyli pod koniec 1790 któregoś roku w Gdańsku, 1 funt, czyli niecałe, no ponad pół kilo troszeczkę, tak? Czyli tak, 450 gram. Było warte tyle, co cały stół wołowiny, które była po prostu koszmarnie droga. Można sobie tylko wyobrazić, jak był to drogi surowiec. No i co? W państwie Azteków też właśnie tą elitarność cały czas ta czekolada zachowywała, ponieważ była pita przez władcę, tak? Wspomniałaś też, była pita przed wojnami, tak, bitwami, czyli wojownicy. Był to niezwykły napój aromatyczny, przepraszam, energetyczny. To właściwie chyba pierwszy energetyczny napój wynaleziony przez człowieka. Czyli
Dopalacz naturalny.
tak, i to bardzo, bardzo konkretny w ogóle ci ludzie, którzy... Bardzo ciekawe rozmowy można prowadzić z ludźmi, którzy w ogóle stosują bardzo jakieś takie restrykcyjne diety i od czasu do czasu pozwolą sobie na piękną czekoladę takiej wysokiej jakości. I oni, można posłuchać, co oni wtedy czują, jak ta czekolada działa na ich organizm i mózg, bo oni po prostu... Słyszy się bardzo dziwnych wiele słów w tym czasie, jak oni po prostu opisują to, czego oni doznają. Możemy sobie wyobrazić, jak takie społeczeństwo, które znało głównie rośliny, takie naturalne składniki, jak musiało reagować na taki silny, silny składnik, który jest niezwykłym afrodyzjakiem, który w ogóle...
I to była taka bardzo w takiej surowej postaci, nie? Czekolada, więc te składniki jeszcze z większą mocą uderzały. Nie wiem jak Państwo, ja na przykład miałam kilka razy doświadczenie w moim życiu przeżyć takie dni, że dosłownie od rana do wieczora jadłam tylko czekoladę. Ktoś tak z Państwa miał, doznał oczywiście ten pan, koneser na skalę no, ponad nawet krajową, czyli Piotr Kściuk. Kłaniamy się naszemu czekoladowemu guru, tylko Piotr, tak? I jeśli Państwo by się kiedyś zdecydowali, no to nie wiem jak u Ciebie, Piotrek, u mnie to było rzeczywiście mocne doświadczenie. Ja się czułam tak naenergetyzowana właśnie, tak jak mówisz, Arek, bo tam jest oczywiście teobromina i kofeina, połączenie, no, które daje niezwykłego kopa. Nawet jest to, powiedziałabym, w pewnym momencie aż niebezpieczne, ponieważ no, człowiek też może doznać zatrucia teobrominą. Dlatego też zwierzęta w ogóle nie mogą, absolutnie nie mogą jeść ziarna kakaowego, czekolady, wyrobów czekoladowych, ze względu na to, że nie metabolizują tej teobrominy. Natomiast no, to pokazuje właśnie efekt działania. Jak tylko się jest na tej czekoladzie, to jest po prostu naprawdę naturalny, że tak powiem, dozwolony i bezpieczny jednakże narkotyk.
No i cóż, przechodzimy do naszej pracy chyba.
Tak, ja myślę, że to jest bardzo dobry moment. Ja mogę tylko powiedzieć, nadmienić, że ta kwaśna woda, ten napój, gorzka woda, ten napój kakaowy robiony na bazie ziarna kakaowego, na zimno, już wtedy była faza, żeby była pianka, żeby była jak największa pianka, więc w ilustracjach, które dotyczą, na gifach, które dotyczą czekolady, są wskazane momenty, kiedy przelewa się ten napój z bardzo wysoka z jednego do drugiego naczynia, tak żeby tą piankę wytworzyć, bo to właśnie ta pianka jakby decydowała o jakości. No.
Odpowiednia konsystencja musi być, a oni mieli troszkę inne oczekiwania niż my dzisiaj. Nam się gorąca czekolada z czymś gęstym kojarzy, z czymś właśnie bardzo słodkim, nieraz aksamitnym. No my dzisiaj chcemy pokazać coś innego i w ogóle też przehamujemy tutaj te różnorodne mity, ponieważ gorąca czekolada może być zupełnie pełnowartościowa, również taka no, cienka, czyli taka no nie za gęsta, tak? W wielu krajach właśnie to jest ideał.
Na przykład zrobiono na wodzie, tak?
Zrobiona na wodzie jak najbardziej. Dajmy powrócić czekoladzie do bardziej szlachetnej formy, pijmy gorącą czekoladę rozpuszczoną właśnie w wodzie. Wtedy dopiero czujemy tak naprawdę wszystkie aromaty ukryte w tym no, najbardziej aromatycznym ze wszystkich ziaren na całym świecie.
To co, może zaprosimy tutaj teraz naszych
Ochotnika.
może kilku, bo rozłupywanie kakaowca jest takie, że tak powiem,
Tak. Musimy to obrać, to ziarenko, rozłupać na mniejsze kawałki i będziemy właśnie ucierać na metate.
może troszeczkę rozsypiemy i pobawimy się.
Że tutaj zapraszamy do stolika roboczego. Ja też pomogę, a jakże? Chodź do nas. <laughs>
Właśnie chyba najtrudniejszy pierwszy krok.
To może ktoś ze starszych pokaże przykład. Ja też zaczynam i zachęcam tutaj do dołączenia.
No właśnie, musimy sprawdzić, czy to jest na pewno ziarno kakaowe. Chciałem powiedzieć, że w czasach Azteków, z racji tego, że kakao było walutą, było podrabiane, także robiono je z gliny, z piasku i w ogóle z czego się dało. Podrabiano oczywiście. Prawdopodobnie jednym z pierwszych społeczeństw, które zdemokratyzowało kakaowiec, byli Majowie. Że podczas gdy właśnie w świecie Azteków to tylko arystokracja i król pijali ten napój niezwykły, to u Majów kakaowiec po prostu występował w gospodarstwach domowych. Indianie dość szybko zorientowali się, że masło kakaowe Doskonale konserwuje żywność. Proszę zwrócić też uwagę na sycylijskie tradycje. Sycylia kiedyś należała do Hiszpanii. Tam do dzisiaj w miejscowości Modica uciera się ziarno kakaowe na kamiennym moździerzu. Czy to jest przypadek, że potrawy na Sycylii są niezwykle słodkie? Niezwykle słodkie i bardzo często mają zawartość czekolady. Tak jak w Meksyku. No może to nie być jakby przypadek, tak, że jakby no Sycylijczycy mówią to samo. Ziarno kakaowe utrwala żywność, pozwala ją dłużej przechowywać. Oczywiście takie urządzenia jak metate można znaleźć w muzeach. Niektóre mają naprawdę bardzo, bardzo są stare. No i cóż, za chwilę tego urządzenia użyjemy do tego, mam nadzieję, żeby wspólnie sobie je rozetrzeć, te nasze ziarenka, bo wydaje mi się, że za chwilę będziemy mieli już ich tyle obranych, że w zupełności nam wystarczy. Możemy zbieramy, tak, już jest kakao, tak, tak, na pewno. O tej wartości w ogóle też kakaowca i jakby podejściu do kakao ludów Mezoameryki można jakby sobie to wyobrazić, jakim ona była, w jakim poważaniu było ziarno kakaowe. Na podstawie takiej historii, kiedy to Krzysztof Kolumb ze swoim synem natknął się na dwa statki wypełnione kakaowcem. Jego pierwszy kontakt z kakaowcem właśnie wyglądał w ten sposób, że zatopił te statki. Ale zwrócił uwagę na jedną rzecz, że każde ziarno było zawinięte w liść. Było po prostu tak, no te ziarna były oglądane, były sortowane w spichlerzach. W spichlerzach Montezumy II, ostatniego króla Azteków, znaleziono dziesiątki tysięcy bodajże ton ziarna kakaowego, dlatego że ziarnem kakaowym kazał sobie płacić daninę. Gdyż na terenie tego Tenochtitlanu, czyli stolicy państwa Azteków, kakaowiec rosnąć nie mógł. On rośnie tylko w wąskim pasie przy równiku, więc po prostu te ludy, które podbił, od nich ściągał właśnie lenno w postaci ziaren kakaowca. No i upajał się nim, bo mówią historycy, że to było około 50 kubków dziennie. 50, także był naprawdę wielkim miłośnikiem.
Arku, a wiesz, jaka jest śmiertelna dawka czekolady?
Nie mam pojęcia, powiem ci szczerze.
Słuchajcie, istnieje coś takiego jak dawka śmiertelna czekolady. Wynosi ona w zaokrągleniu 7,8 kg na osobę. Dlatego nie radzę zjadać tyle czekolady, żebyście się zobaczyli za rok.
No dobrze, to co? Może ja pokażę. Oczywiście, jak byłem w Meksyku, to się okazało, że trochę z innej strony stoję przy metatem. Tak naprawdę powinienem zmienić pozycję i powinienem sobie ucierać się tak, odstawić sobie tam miseczkę, na którą by wpływałaby mi ta miazga kakaowa, która się pojawi. Natomiast ja sobie tutaj zrobię troszeczkę, sobie ułatwię sytuację i właśnie stanę sobie odwrotnie, dlatego że to po prostu będę miał większe panowanie nad tym wszystkim, nad tym ziarenkiem rozkruszonym, które po prostu nie będzie mi spadać z żarna. Natomiast oczywiście obsługując takie żarno musimy pamiętać o jednej rzeczy, żeby nie uderzyć kamień o kamień, bo kamień może pęknąć. To jest jego taka cecha naturalna, więc no pożądane jest tarcze. Ja teraz może odłożę mikrofon i zacznę już działać. Oczywiście, zapraszam jak najbliżej.